Znalazłem przyczynę cieknącego gaźnika. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Nie uwierzycie, ale na szczęście na tym pierwszym garku mi paliwo leciało zaworkiem iglicowym, a leciało, bo paproszek się, bo paproszek się ostał na zaworku iglicowym. Wyciągnąłem i teraz go jakoś wsadzę. Łatwiej będzie pociąć palce wsadzając to ustrojstwo, niż wyjmować te gaźniki znowu. Chyba bym nawet ten drugi albo trzeci cylinder też rozbierał na tym pokładzie, jak mam to drugi raz wyjmować. Parę sekund i jakoś to będzie. Yy, trzymajcie kciuki. Co tutaj ten, ten? A tu opływak. O, wypadło mi z ust. Jest, jakoś się udało. On tak nie lał fest, tylko tak pokropywał. Nie wiem, jak to jest możliwe. Świeże paliwo nalałem, widzicie? Po ile syfu. Wąs, źle gaźniki czyścisz. Dobra, komora pływakowa na miejscu. Teraz tylko to muszę jakoś w miarę mądrze przykręcić. Ale dwie śrubki już są teraz tylne, czyli te łatwiejsze. To się nazywa zaklinanie rzeczywistości. Chwała państwu z Suzuki za to, że jest miejsce. No dobra, paliwo poszło. Nie leje się. Chwilowo. Suchutko. No nadal jest sucho. Kurde. Paliwo nalane. Poprawiłem króćce, bo były źle założone. Jeszcze raz. Najważniejsze, że zaczął chodzić na wszystkich. No, teraz mogę wchodzić w nowy rok. Chodzi jeszcze w cały świat, dopóki, dopóki króćców od filtra nie założę tych dobrze, to nie ma opcji, że ta maszyna będzie pracować. No ale to tak jest z każdym silnikiem. To jest mokre, bo psikałem i sprawdzałem szczelność. Najważniejsze jednak, że nie muszę gaźników wyjmować kolejny raz. Wygląda na to, że jakiś syf był w paliwie albo w bańce. I poszedł na zaworek i zaworek się podetkał. Trochę tak nie domykał się do końca. Bo to nie było tak, że leciało na maksa, tylko tak zrobiło tak kap, kap. Opalarka w dłoń i raz kolejny grzeje. Operacja trwa. Dwa już założyłem. Jeden i dwa. Znaczy jakoś za szybko, no ale może one już się ułożyły trochę. Teraz te dwa grzeję. Spróbuję to dosunąć. Trzymając tu, żeby mi się nie wysunęło to. Znaczy na odwrót. Nieważne. Jestem dobrej myśli. Nie wiem, co się uda- wydarzyło, ale nagle zaczął airbox pracować przód tył i nagle wszystko wskoczyło na miejsce. To naprawdę jest na miejscu. A ten? Ten też jest na miejscu. Podobno jak Sylwestra tak cały rok, a to znaczy, że już teraz cały rok, za co się nie wezmę, to sukces. Pierwsza sprężynka jest. Jeszcze tylko trzy. Wiem, że nie uwierzycie, no ale pozakładałem. Ale drgnąłem. Nalałem paliwo i patrzę, coś tu kropnęło. Tu po prostu narozlewałem. Lećmy z tym.
Tak trzeba żyć. No zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem! Teraz tylko zegarki, podciśnienia, potem sprawdzę kolorki świec, jak się przejadę. Zobaczymy, czy wali bardzo w, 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 no, w tłumik, czy coś. Nakręcę na pałę śrubami i będzie gitara. Mua. A swoją drogą to jest koniec roku. Wszyscy sprzedają życzenia, robią podsumowania. Na jednośladzie, na YouTubie są podsumowania tego roku, nieważne. Ja postanowiłem teraz przyznać wam się do czego. Mam trzydzieści siedem lat, to opowiem wam o moim największym blamażu mechanicznym życia. Kupiłem kiedyś mojej żonie na święta na Derby Senda pięćdziesiąt. Taka, co już mechanik powiedział, że nie. No i ona faktycznie odpalała, ale po wrzuceniu jedynki i ruszeniu gasła. Klasyczny dwusuw, wysilony w sumie dosyć, bo tam było nie wiem ile koni, sześć biegów, no szło to. No ale w związku z tym, że nie jechała, no to, no to co, no dwusuw to trzeba tłok, wiadomo, wymieniłem tłok, nie chodzi. Jeszcze raz, rozbieram korba, wymieniłem korbę, tłok, złożyłem. Nie chodzi. No nie ma mocy, odpala się jedynka, pff, nie jedzie. Wymieniłem gaźnik, nie, nie chodzi. Jedynka odpala, pff, zero mocy, na wolnych obrotach chodzi idealnie, wystrojone, wszystko, wrzucasz bieg, nie ma mocy nic. I uwaga, kręcę tymi śrubkami, minęło już z pół roku. Wąs załamany. Pieniędzy wsadziłem, sami rozumiecie, korba, tłoczysko, chyba cylinder czy szlif zrobiłem, wszystko zrobić się dało. I nie zgadniecie co. Zakleiłem dolot, znaczy wlot powietrza do filtra powietrza, tutaj był, wystawał. Tu. Zakleiłem połowę. Tu, o właśnie tu, połowę. Pojechałem się przejechać. Jedynka, buch, chodzi maszyna, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szósta, no idzie jak zła. Okazało się, że dolot był nieszczelny. Ale nie, że krójce między gaźnikiem a cylindrem. Właśnie oto to urządzenie. Gdzieś tu była nieszczelność jakaś drobna. I maszyna nie miała mocy, żeby się wkręcać. Podciśnienie gubiła i chyba nie miała siły wyssać paliwa z komory. I sayonara! A wystarczyło, widzicie, zakleić dziurę gdzieś w airboxie, prześledzić na przykład nie wiem jak, a nie robić remonty silnika. I to nie tylko ja się na to złapałem, bo mechanik przede mną też się poddał już. W każdym razie w końcu senda chodziła i się zatarła, bo kupiłem chiński wał korbowy, chłe, chłe. Nie wiem, co tam się wydarzyło, nie wiem, dziura w tu, no nie wiem, no, no korba się urwała, niech będzie. No i wtedy generalnie kozetka, spowiedź, leki uspokajające, jakoś to będzie. No i właśnie w tym minionym już roku, czy niemalże, bo zostało, mm, lubię zapach paliwa, tego, szczególnie takiego starego, a jeszcze jak nowego, to gdzieś ze wschodu. Yy, co ja miałem mówić? A, że jeszcze parę godzin zostało. Ale to już dajmy sobie spokój. Najlepszego, bawcie się dobrze w Sylwestra, obyście takich przypałów jak ja miałem kiedyś nie mieli. Oby wam maszyny się skręcały tak jak mi dziś. Sam nie wiem, jak to możliwe. To jestem jednak człowiek wielu talentów. To jest niezwykłe. Zakładam kółka, jadę na myjnię Szlifuję, poleruję ją tutaj, żeby ładnie wyglądała. Skręcam jeszcze koło z przodu. Zacisk hamulcowy, klocki, wymiana, łańcuch i zakładam plastyczki. Jak dobrze pójdzie, to faktycznie na tych trzech króli zdążę, jak się coś nie wysypie. Mam nadzieję, że się uda. Szanowni Państwo, życzę Wam wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku. Świetnej imprezy motorkowej. Dużo rozmów dzisiaj przy kieliszku albo bez o motorkach. I sayonara. Tak trzeba żyć. Jak nie wiecie jak, to tak. Czyli srak, jak chcecie. Obojętne mi to. Znaczy Wam też niech będzie. Byle być szczęśliwym. I mieć opalarkę, bo bez opalarki to nic w garażu nie zrobicie. Pozdrawiam.